I teraz tak, kochani, w kuchni jestem zwolennikiem po prostu totalnej prostoty. W ogóle w życiu myślę, że po prostu weszliśmy w taką fazę skomplikowania naszego życia. Żyjemy w zasadzie w głównej mierze w cyfrowej rzeczywistości, która, no nie wiem, no jakby nie patrzeć, to jest trochę taka fejkowa, a nawet w dużej mierze jest fejkowa. Myślę, że nas to uwiodło, urzekło i w zasadzie w pewnym sensie tracimy kontakt z takim realnym wymiarem życia. I jednym z tych sposobów, żeby się po prostu obudzić z tego, to jest właśnie gotowanie po prostu, czyli robienie rzeczy własnymi rękoma i myślę, że to jest bardzo istotne. I nasza wygoda w pewnym sensie taka, która wręcz czasami jest żenująca, tak? Czyli po prostu my akurat na tej półkuli zachodniej, w tym świecie, w tym najbardziej cywilizowanym świecie po prostu już jakby staliśmy się bardzo leniwi, bardzo wygodni i myślę, że cały świat trochę za to płaci. Gdzieś tam na Facebooku ostatnio ktoś wrzucił taką, nie wiem jak to nazwać, no informację, tak, dzisiaj to przeczytałem, a propos protestów młodych, tych ekologicznych protestów, to słusznie zostało tam napisane, że w zasadzie jesteśmy takim pokoleniem, które jakby najbardziej w pewnym sensie uwiodła technologia, tak, czyli po prostu używamy wszystkiego, no po prostu bez ograniczeń w zasadzie, tak, czyli głównym naszym zmartwieniem jest właśnie Wi-Fi, jest właśnie internet, wygodne życie, w pewnym sensie cały ten storytelling, który jest wokół tego, tak, który nas urzekł, tak, czyli to bardziej już jest opowieść, a nie coś realnego, tak, ponieważ no, utonęliśmy w pewnym sensie w tej powodzi takich sztucznych trendów, popędów, tego wszystkiego, co po prostu odwraca nas od realnej sytuacji, a realna sytuacja jest taka, że ta planeta naprawdę jest w tragicznej sytuacji. Myślę, że jako gatunek w głównej mierze boimy się o samych siebie tak naprawdę. Jest to troszeczkę z naszej strony hipokryzja, że pod płaszczykiem dbania o środowisko tak naprawdę chcemy zadbać o sami o siebie, tak? Ponieważ tak realnie, żeby to zrobić, to musielibyśmy w dość mocny sposób ograniczyć swoje własne potrzeby, tak? I nauczyć się przede wszystkim szacunku do różnych form istnienia, biologicznego, zwierzęcego i tak dalej. Ja na przykład to, co dla mnie jest ważne w wege kuchni, to jest właśnie wskazywanie na ten punkt, ponieważ to jest główny powód, dla którego zacząłem to robić, to co robię, tak? I w związku z tym myślę, że miarą człowieczeństwa w tej chwili, takiego świadomego człowieczeństwa jest właśnie to, żeby ograniczać swoje własne potrzeby i bardziej też w pewnym sensie orientować się w sytuacji innych istot. A zwierzęta cierpią okrutnie, wykorzystywaliśmy je od zarania dziejów. W tej chwili robimy to na taką skalę, która jest bez precedensu. Myślę, że po prostu nasze okrucieństwo sięga zenitu i ja jako człowiek, jako jednostka zacząłem mieć z tym coraz większy problem i z czasem stwierdziłem, że są rzeczy, które mogę zrobić i jedną z tych rzeczy jest właśnie kuchnia, a kuchnia w zasadzie stanowi podstawę naszego życia, tak? Bo póki co musimy jeść, musimy się odżywiać i dobrze byłoby robić to w taki sposób, który przynosi jak najmniej cierpienia i przemocy, ponieważ przemoc właśnie jest tym, co obserwuję teraz ludzie wobec siebie Używają bardzo dużo przemocy, jest dużo tego pierwiastka wokół, dużo protestów, dużo niezgody, dużo kłótni, dużo agresji. Ubolewam nad tym, ponieważ uważam, że to po prostu jest wbrew naszej prawdziwej naturze, która jest tak naprawdę współczującą naturą, tak? I myślę, że każda czynność, każde działanie, które otwiera to nasze serce, to nasze współczucie, jest takim najbardziej rozsądnym kierunkiem. Nie ma sensu z tego robienia jakiegoś, nie wiem, popisywania się tym, czy tworzenia z tego jakiegoś kolejnego właśnie storytelling, tylko jest to po prostu najzwyklejsza uczciwość, tak? I taka przyzwoitość. I w zasadzie to w kuchni mnie interesuje, tak? Czyli nie interesuje mnie już kuchnia ekskluzywna, nie interesują mnie kulinarne trendy, całe to takie tak zwane profesjonalne gastro. Interesuje mnie właśnie gotowanie w domu, jak najprostszej kuchni, wykonywanej samemu w domu, opartej na po prostu tym, co jest najbardziej powszechne, dostępne, bez wydziwiania, tak? Bo myślę, że cały świat wszedł w taką fazę, w której coraz bardziej będzie docierać do nas, że pewien model życia już się wyczerpał. No i kochani, w związku z tym ja mam taki obyczaj palenia świeczki i kadzidła i właśnie w tej chwili zróbmy to w intencji pokoju na świecie, tego, żeby ludzie po prostu przestali ze sobą walczyć, ponieważ to jest zawsze najlepszą metodą, czyli dzieli rządź. Jesteśmy tak skłóceni, mamy tyle różnych opinii na tak wiele tematów, które są tak odmienne i w pewnym sensie coraz trudniej nam się po prostu dogadać. No. W związku z tym tej intencji niech właśnie zapłonie i zarówno świeczka, jak i kadzidło, bo przemoc, kochani, to nie jest nasza natura. Wydaje mi się, że naszą naturą to jest właśnie współczucie, troska i serce po prostu, tak? I kuchnia od zawsze, wydaje mi się, że właśnie tym była. Dzieleniem się dobrem i myślę, że od zawsze wegańskiej, wegetariańskiej, jarskiej właśnie ten element towarzyszył, tak? Jakby ten rodzaj przebudzonego właśnie serca.